Wieku większość budynków klasztornych wysadzili w powietrze, a gruzy użyli, żeby jezioro przedzielić na pół. Ta droga, co do Gostyny prowadzi, wysypali gruzami tą całą skarpę tu. Są takie prowizoryczne przypory, bo było skrzydło opackie, które aż do drogi się ciągnęło tam. Jest teraz projekt, żeby wybudować je z powrotem i zrobić tam pokoje gościnne, muzeum i tak dalej. Zostawiono tylko fragment tych budynków. Ten budynek tu i tu, one się ciągną dalej, już czworobok się zamyka, tak to zwykle w klasztorach jest.
A tam taki her, herb jakiś jest. Co to jest za herb?
No to jest herb klasztoru.
Aha.
Mhm. Ojej.
I teraz idziemy.
Halo? Tak?
Co, dobrze? Dobrze wyszło?
No.
Pokaż.
To, no
Mhm.
Może ja trochę brzydka jestem, ale to
to musisz przyjechać, nie?
Nie, jesteś bardzo ładna.
już na to nic poradzi.
Jesteś bardzo eteryczna.
Ta stara studnia, zobacz.
No nie bardzo.
Chcesz?
Mhm.
Jak może być Nie może być.
Dzisiaj nie. Nie.